Hmm. No cóż,
Zaimek, przyimek.
ratunek nie zadziałał. Ratunek nie zadziałał. Gosiu, dziękujemy.
Dziękuję.
Karol, ale dwa i pół tysiąca złotych jest twoje, to jest gwarantowane i to zabierasz ze sobą.
Się cieszę.
Bardzo się cieszysz, to dobrze. A cieszysz się z tego, że teraz do tej kamery powiesz
No to już nie jest tak, taka radość, no ale <laughs> obiecałem.
ja maturzysta i tak dalej.
No trzeba to trzeba.
No, słuchamy.
Rację przyznać. Ja...
A matura z polskiego będzie? To, to, tak?
No, tak, będę musiał pisać, nie, nie, niestety.
Mhm. Mm, no, no. No, to trzeba...
A liczyłem na amnestię.
<laughs> No to już chyba nie teraz.
Ja, Karol Kurcok, tegoroczny maturzysta, nie jestem mądrzejszy od piątoklasisty.
Pozdrawiamy szkołę. <laughs> Dziękuję. Masz dwa i pół tysiąca złotych. Dziękuję bardzo.